Nie daj się oszukać.
Mówią każdy, każdy człowiek, nawet pan, może dziś zarabiać, ważny tylko plan. Też mówią, będziesz mógł od dziś zarabiać hajs. Na swe konto tylko kilka dolców wpłać. Kłamią, nie ma pięknych planów, tylko zdzierstwo. TeslaX, baltic pipe to tylko mit. Nie ma, nie ma pięknych planów, tylko kłam. TeslaX, baltic pipe to tylko mit. Tak więc usiądź, ochłoń i zastanów się. Przemyśl, czy to wszystko ma jakikolwiek sens. Pomyśl, czy to wszystko niezbyt piękne jest. Może oszust właśnie okraść ciebie chce. Mówią krypto, akcje, złoto, nawet piach. Mogą dziś zarabiać, ważny tylko wkład. Też mówią, robot zrobi całą pracę w mig. Od bogactwa dzieli pana jeden klik. Kłamią, nie ma łatwych zysków, tylko praca. TeslaX, baltic pipe to tylko chwyt. Nie ma, nie ma łatwych zysków, tylko trud. TeslaX, baltic pipe to tylko chwyt. Tak więc usiądź, ochłoń i zastanów się. Przemyśl, czy to wszystko ma jakikolwiek sens. Pomyśl, czy to wszystko niezbyt piękne jest. Może oszust właśnie okraść ciebie chce. Usiądź, ochłoń i zastanów się. Usiądź, ochłoń. Przemyśl, czy to wszystko ma jakikolwiek sens. Pomyśl, czy to wszystko niezbyt piękne jest. Może oszust właśnie okraść ciebie chce.
Pomyśl sam.